Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj 1 grudnia, już właściwie wieczór późny. Mam Wam do przekazania bardzo istotną informację na temat wydarzenia, tak zwanego wielkiego wydarzenia, które jest zapowiadane od dawien dawna jako wielka zmiana, która ma sprawić, że ludzkość dojrzeje do tworzenia własnego świata opartego na uniwersalnych zasadach jako całość, jako ludzkość zjednoczona, jako struktura połączonych ze sobą świadomych jednostek. I do tej pory nie bardzo było wiadomo, czym to wydarzenie ostatecznie ma być, kiedy ma nastąpić i jaka będzie jego skala. W tej chwili zostało to wreszcie ustalone i mam prawo przekazać Wam szczegóły dotyczące tego zdarzenia, zdarzenia epokowego i historycznego w dziejach świata, ponieważ wskutek tego wielkiego wydarzenia ma powstać Duchowa Rada Świata i jest już pewne, że powstanie ze względu na zalążek, który będzie miał miejsce w Polsce już w grudniu, w okresie przesilenia zimowego, a dokładnie między 18 a 21 grudnia nastąpi zebranie Duchowej Rady Polski, która jest już wyznaczona, która zostanie połączona z energią starożytnej cywilizacji majańskiej w postaci jej przedstawicieli na ziemi, przedstawicieli cywilizacji opiekujących się ludzkością w postaci 13 kryształowych czaszek. Dojdzie pierwszy raz do takiego połączenia ludzi z tymi kryształowymi istotami i na skutek tego zostanie otwarte połączenie, pewien specjalny diamentowy portal, którego od bardzo dawna na Ziemi nie było. I na skutek tego połączenia zostaną przekazywane informacje szczegółowe odnośnie konkretnych działań, projektów, wdrażania zasad i realizacji programu Nowej Rzeczywistości dla ludzi, którzy zgodzą się podjąć to wyzwanie, ponieważ zasada jest taka, że nikt nie jest wykluczony jeśli nie wykluczy sam siebie. Czyli wszyscy są zaproszeni do tego projektu, natomiast każdy może odmówić. Oczywiście też jest taka zasada wolności, że jeśli ktoś dołączy do tej struktury, ponieważ będzie to ściśle zorganizowana struktura na wzór siatki kwiatu życia, tylko bardziej rozwinięta i nieco bardziej złożona. Każdy, kto wstąpi do tej struktury raz, może do niej wstąpić raz i może z niej raz wystąpić. Dlatego wymaga to dokładnego zapoznania się przede wszystkim z osobami, które będą reprezentować tą strukturę kontaktu z wyższymi wymiarami i poprzez swój autorytet, swoje dokonania stają się gwarantami jakości przepływu tych częstotliwości. Oczywiście też dzieje się to w sposób bardziej rozległy. Nie chodzi tutaj o wyróżnianie konkretnych jednostek. Chodzi o to, żeby struktura działała falowo, żeby się rozszerzała, powielała jak fala tsunami, jak efekt domino, czy jak efekt setnej małpy, gdzie określona grupa powoduje zmianę w całej świadomości zbiorowej i do tego wydarzenia właśnie ma dojść 18 grudnia. I powołana Duchowa Rada, Rada Duchowej Polski, ma prawo powołać również, ponieważ jest ona złożona z 12 przedstawicieli plus z jednej osoby reprezentującej, szczególnie wyróżnionej, ma ona prawo powołać, każda z tych osób, 12 kolejnych osób i każda z nich kolejne 12. W ten sposób tworzy się właśnie ta megastruktura i pierwsze z tych powołanych osób stanowią krąg 144 przedstawicieli różnych środowisk, przede wszystkim aktywistów, ludzi skupiających się wokół różnych idei, nauczycieli, konkretnych miejsc, projektów i będą stanowić pewnego rodzaju duchowy parlament, który będzie miał wpływ na realizację projektów, które będą do niego zgłaszane, i sam też aktywnie będzie uczestniczył w powielaniu i rozszerzaniu się tej idei na całą Polskę, a później też na inne kraje, które będą stowarzyszone w tej strukturze, określane jako Alterglobe, czyli alternatywny świat połączonych ze sobą plemion wielu kolorów, według określenia Kieszy Crowther, która Mam nadzieję, zgodzi się stanąć na czele tego ruchu jako przedstawiciel Ziemi, Gai, jako rzecznik Gai, która została przez nią upoważniona. Jest to opisane w jej wspomnieniach w książce Plemię Wielu Kolorów. 4 lata temu Kiesza była na moje zaproszenie w Polsce i prowadziliśmy na ten temat rozmowy, które są bardzo pozytywne i pod jej kierownictwem stworzy się Duchowa Rada Świata, złożona z przedstawicieli lokalnych rad narodowych, które będą w tym uczestniczyć i na zasadzie pełnego spektrum doświadczeń, informacji, dorobku wszystkich narodów zostanie skompletowana wiedza i mądrość wszystkich plemion i wszystkich czasów. W ten sposób otrzymamy powrót do swojej pierwotnej wielkości, otrzymamy zwrot swojej pamięci przedurodzeniowej, czyli przedcywilizacyjnej i dokona się pewnego rodzaju synteza tych zapisów, tych informacji, tych przekazów, które mogą stworzyć podstawę do budowy nowej jakości, nowej zjednoczonej ludzkości. We wszystkich tych wydarzeniach każdy będzie mógł zauczestniczyć, oczywiście według pewnej kolejności, ponieważ pierwsze osoby są dobierane w szczególny sposób przez Duchową Radę, ale jest też wiele osób, które już nad tym pracowały czy współpracowały, dlatego takim zaproszeniem, które być może niektórzy z Was posiadają i jednocześnie kartą wstępu, będzie taka pocztówka Duch Niebieskiej Gwiazdy. Kto jest w posiadaniu takiej karty wstępu, jest w pierwszej kolejności mile widziany i zaproszony. Oczywiście wszelkie informacje będą podane bezpośrednio mailowo czy telefonicznie dla osób, które wyrażą chęć uczestnictwa w tym wydarzeniu. Link do informacji szczegółowych będzie pod tym filmem. Nie jest to wydarzenie otwarte, od razu uprzedzam, trzeba mieć zaproszenie w postaci też osoby gwarantującej naszą moralność, naszą duchową jakość i przede wszystkim chodzi o to, żeby trafiły osoby, które są nam znane, nie są to osoby anonimowe, czy też szpiedzy systemu, czy wywrotowcy, którzy chcieliby utrudnić nam funkcjonowanie przebiegu tych obrad. Także tutaj uzbrójcie się w cierpliwość. Na początku wystartuje pierwsza grupa. Część z tych relacji być może będzie udostępniona publicznie, dlatego zapraszam też przedstawicieli mediów ezoterycznych, niezależnych, również niezależnych dziennikarzy, blogerów, aktywistów, którzy chcą wnieść część swojego doświadczenia i również pojawić się w charakterze obserwatora czy wspólnika, ponieważ też będzie można zadeklarować swoją formę wkładu, czy w formie darowizny, czy własnej pracy, jakiegokolwiek udziału własnego, ponieważ też będą określone zasady przyjmowania kolejnych członków, którzy będą musieli spełnić określone trzy warunki, z których pierwszy to jest złożenie ślubów nie powodowania cierpienia. Jest to przyrzeczenie ahimsa, tak zwanego wolnostojeństwa, czyli niezagrażania sobie nawzajem. Jest to bardzo ważne, ponieważ jest to struktura trwałego pokoju, który możemy zbudować jedynie w oparciu o taką wspólną deklarację, czyli że wśród nas panuje pokój i nie wyrządzimy sobie żadnej krzywdy, wręcz przeciwnie, będziemy bronić tego pokoju i będziemy stać na jego straży, żeby strzec naszego dobrostanu i żeby wartości, które szanujemy, nigdy nie zaginęły i nie zostały przez żadne zewnętrzne siły zniszczone. Drugi warunek to jest zadeklarowanie wkładu własnego, czyli jest to pewnego rodzaju stała darowizna lub comiesięczny datek. Może być również w postaci rzeczowej czy w postaci pracy, w zależności od stanu majętności i dostępności środków przez uczestników. Natomiast to jest o tyle istotne, że bez tego niczego nie zbudujemy. To jest porównywalne z medytacjami na rzecz pokoju, z których widzimy, że skuteczność jest mała i na tych wszystkich medytacjach również żerują istoty astralne, które w ten sposób podłączając się mogą karmić się rozmaitymi intencjami, które nie są dokładnie ukierunkowane. Także żeby cokolwiek mogło powstać, musi być konkretny kapitał, musi być wkład pracy, pewnych treści, materii i z tego dopiero będzie można tworzyć nową rzeczywistość. I trzeci element, również bardzo istotny, to jest element powielenia, czyli zaproszenia kolejnych osób po to, żeby nasza duchowa rodzina mogła się w ten sposób rozwijać, pęcznieć i wychodzić poza granice naszego kraju i tego, co nazywamy alternatywnym światem, tym, co chcemy stworzyć jako odpowiednik raju na ziemi, ponieważ nie czekamy już na nagrodę w niebie, na to, że będziemy cierpieć za życia po to, żeby odpracować jakieś wyimaginowane grzechy, żeby zasłużyć sobie po śmierci na jakiś raj. Raj jest możliwy już tutaj na ziemi w tej chwili. Jeśli postawimy sobie taki cel, możemy osiągnąć wszystko i możemy go wspólnie zrealizować. Dlatego to wielkie wydarzenie jest również obietnicą raju w postaci lepszego świata, o którym śpiewał John Lennon w utworze Imagine, który, mam nadzieję, stanie się pewnego rodzaju hymnem tego alterglobalistycznego ruchu, ponieważ zostało to wszystko doskonale w tej pieśni ujęte. I teraz najważniejsze, że wszystko to, co jest zapowiadane, zależy tylko i wyłącznie od nas. Nie przyjdą żadne boskie istoty, nie wylądują kosmici, nie zrobią tego za nas hipisi czy rastafarianie. Musimy to zrobić my sami. Jeśli ten apel zostanie wysłuchany, powielony, zrozumiany, zaakceptowany, wtedy te wydarzenia nastaną i będą miały miejsce. Jeśli zostanie to zignorowane, wtedy, no cóż, pojawi się plan zastępczy, zamiast misji ratunkowej będzie plan ewakuacyjny dla istot, które pozostawią ten świat w objęciach wolnej woli jego mieszkańców, również tych, którzy są zmanipulowani przez główny system dezinformacji i nazistowskiej propagandy, co, jak wiemy, doprowadziło do katastrofalnych skutków depopulacji i problemów zdrowotnych osób, które zaufały tak zwanemu systemowi opieki zdrowotnej. Więc te wszystkie rzeczy mogą mieć miejsce, nie muszą, zależy to od nas, zależy od naszego wyboru. I teraz najważniejszym czynnikiem jest tutaj nasza wola, nasza decyzja, czy chcemy podjąć działanie, czy chcemy stać z boku, ponieważ to i tak się wydarzy. Możemy być na pokładzie nowego statku Ziemia albo zostać na wraku starego systemu, który nieuchronnie dąży do upadku i nie ma dla niego ratunku. Jeszcze 4 lata temu była nadzieja, ale ta szansa została zaprzepaszczona, ponieważ zależało to od indywidualnych osób, które mogły wlać odrobinę miłości do projektu ratowania całego świata, ale z pewnych przyczyn zostało to zablokowane i nastały ciemne czasy. Wiemy, jaki był ich skutek. Natomiast w tym momencie nie ma możliwości ocalenia już całego świata, ale jest możliwość ocalenia Ziemi, co za rok może stać się już niemożliwe albo bardzo wątpliwe. Nie uda się niestety uratować wszystkich gatunków żyjących na Ziemi, nie uda się uratować nawet połowy ludzkości, ale znaczną część na pewno tak. W tej chwili bardzo ważne jest, żeby zachować czysty genotyp zdolny do reprodukcji, zdolny do zdrowego życia w przyszłości, ponieważ to jest główny plan, który wykonujemy tu jako podróżnicy w czasie. Cofając się do momentu, w którym równowaga została zaburzona i ludzkość mogła narażona zostać, czy została narażona, ale mogła ulec całkowitej destrukcji poprzez chociażby przymus szczepień wszystkich jednostek, to się nie stało i jest to uważane za ogromne zwycięstwo, które należy wykorzystać, nie można go zmarnować i zaprzepaścić, ponieważ agenda 2020-2030, która powstała w planach globalistów, zakłada możliwość wykończenia całej reszty populacji. To jest ich plan, natomiast nasza rzeczywistość rozmija się z ich planami i tworzymy swoją własną ścieżkę ewolucji. Jeśli potraktujemy ten apel poważnie, już w ciągu roku jesteśmy w stanie zmienić naszą rzeczywistość nie do poznania. Możemy żyć w prawdziwie wolnym świecie. Do tego zostaliśmy powołani i po to narodziliśmy się na tej planecie. Dlatego Postanowiłem dzisiaj, tego dnia, po mojej trzyletniej praktyce związanej z odosobnieniem i z codziennymi medytacjami, dowiedzieć się, w jaki sposób można to skutecznie zrealizować, ponieważ wielkie marzenie wymaga również i wielkiej zmiany w myśleniu i wymaga skutecznej metody, która może spowodować właściwy, nieodwracalny już skutek zmian w naszej świadomości, która wyzwoli się z lęku, wyzwoli się z niepewności, wyzwoli się z obłudy, z kontroli i stanie się prawdziwie wolna. Natomiast późniejszą kwestią zostanie jeszcze problem, jak tą wolność utrzymać i nie dać jej sobie już nigdy odebrać. Na razie to wszystko na ten temat. Więcej szczegółów nie mogę podać w tej chwili. Jeśli będzie to możliwe, słuchajcie kanału Duchowa Polska i kanałów z nami zaprzyjaźnionych. Zapraszam wszystkich serdecznie do kontaktu mailowego, również przez stronę duchowapolska.pl. Bezpośrednio mogę być niedostępny. Szukajcie członków Rady, być może Was zaproszą. Do zobaczenia i aloha.